Nie, nie jest tak, że on napisał taki doktorat, tylko że jest doktorem. I to wystarczy. I to już daje tytuł do wszystkiego, bo dalsze jego prace były lepsze. Jeśli ja czytałem takie komentarze po śmierci Kapuścińskiego, który był przecież no wielkim pisarzem, że jego dobiła lustracja, że on się bał, że mu coś tam w papierach znajdą. Jego to dobiło, czyli nasza wrażliwość powinna być skierowana na ochronę takich ludzi. Mimo wszystko, że coś tam zrobili, to jest nieważne, tylko on jest tak wielki, tak ważny, że powinniśmy go chronić.
Ryszard Kapuściński, prosząc bardzo o przyjęcie go do partii, pisał własnoręcznie. Jest moją największą potrzebą i pragnieniem wstąpienie w szeregi naszej ukochanej partii.
To to pani zna.
No właśnie. No to
Rekomendacja partyjna. To rekomendacja dla Kapuścińskiego, żeby go przyjąć, napisana przez Geremka.
nie. Uh-huh.
Nie bardzo po polsku i tak nie bardzo, jakby dzisiaj chciał to ujawnić.
W okresie pracy i studiów na Wydziale Historycznym towarzysz Kapuściński przeszedł bardzo duży wzrost polityczny i organizacyjny. Rekomenduję towarzysza Kapuścińskiego w przekonaniu, że przybędzie naszej partii godny jej człowiek. A rekomendował go Bronisław Geremek.
Jak się to czyta, to ręce opadają.
No i ta, ta, ta deklaracja.
Jeden mądry drugiego mądrego.
No ale jednak to jest właśnie ta elita, więc to też należy, to jest elita, no.
To jest, to jest dzisiaj ta elita, tak. I on dzisiaj jedzie do Europy i mówi w Strasburgu, że tu w Polsce się źle dzieje, tu ciemnota teraz wychodzi na wierzch.
No ale to, to wszystko tak zmarniało? To czy to teraz jakoś...
Nie, nie wszystko, tylko że olbrzymia większość tych ludzi ma takie zaszłości. I teraz ktoś, kto się wśród nich chciałby wyróżnić i z nimi walczyć, dostanie w głowę i będzie osamotniony.
No nie ma wątpliwości, że gdyby rzeczywiście doszło do lustracji, do deubekizacji i, te, i jednak odcięcia się od tych P R L-owskich korzeni, likwidacja tych nazw komunistycznych bohaterów, tych wszystkich pomników, bez wątpienia zbliżylibyśmy się zdecydowanie do normalnego, cywilizowanego społeczeństwa, a nie bylibyśmy w znacznej mierze jeszcze społeczeństwem postkomunistycznym, takich jesteśmy, jakim jesteśmy. Obawiam się tylko, że no jakby te kilkunastoletnie zachowania, zachęt zaniechania spowodowały to, że no przeciwnik, jakby ci postkomuniści wypracowali sobie solidną, solidne zaplecze polityczne, zaplecze finansowe. W znacznej mierze również dysponują silnymi mediami i obawiam się, że ten proces będzie jednak paraliżowany, będzie w znacznej mierze kulawy i, i połowiczny.
W roku osiemdziesiątym dziewiątym, w dziewięćdziesiątym, jak się P Z P R rozpadał, to były dokumenty, które zostały wyrzucone dosłownie na ulicę. <laughs> Ja trochę takich rzeczy dostałem od, dosłownie od przechodnia. Ktoś to nawet nie bardzo był zorientowany i chciał to jako ciekawostki mi pokazać. Jakie wykształcenie miał na przykład Edward Ochab, jak sobie sam wpisał. Doktor honoris causa. To jest jego wykształcenie, jakie uzyskał, stopień naukowy. Oczywiście nie, nie, nie bardzo był świadomy, że to nie jest to samo, to <laughs> nie jest wykształcenie. Albo na przykład pierwszy zastępca prezesa Najwyższego Sądu Wojskowego. Jakieś tam papiery miał przedwojenne. W roku czterdziestym szóstym Wysoka Komisja w składzie y, najwyższych funkcjonariuszy tego sądownictwa wojskowego, P R L-owskiego, Polski Ludowej wówczas, postanowiła w trybie nagłym wymienić dokumenty towarzyszowi na takie, że to mu będzie w nowej pracy potrzebne, nowe nazwisko ładnie brzmiące, na ski kończące się. On jeszcze napisał w uzasadnieniu bodajże Laks.
Jakie miał nazwisko? No właśnie, chciałam zapytać, czy panu ta wiedza, którą pan ma, pomaga czy przeszkadza w życiu?
Nie można istnieć w środowisku. Mi ta wiedza nie przeszkadza, chociaż był taki czas, że dostawałem za to sporo po głowie, nie ukrywam tego, ale to była satysfakcja, bo wiedziałem, co robię, po co i za co po głowie dostaję. Jak przyszła ekipa w dwa tysiące pierwszym roku ówczesnego premiera Millera, to wiem, że kombatanci z tak zwanego Ludowego Wojska, Gwardii Armii Ludowej poszli do niego, postawili mu dwa warunki. Zmianę ustawy kombatanckiej, wyrzucenie mnie z urzędu. Ustawy nie mógł zmienić od ręki, ale mnie oczywiście wyrzucono. Ale ja wiedziałem za co. Wiedziałem, co robiłem przedtem, liczyłem się z tym, że jak będzie zmiana władzy, to ja wyrzucony będę. Ale miałem satysfakcję, że to, co zrobiłem, to już zostało zrobione. To kilkadziesiąt tysięcy ludzi, oczywiście nie sam, ale przy pomocy no, wielu osób, które, które przy tym pracowały, pozbawiliśmy ich uprawnień kombatanckich. I to była satysfakcja, że te sprawy przeszły przez sądy, wyroki były prawomocne, co sobie zaczęliśmy wygrywać w Sądzie Najwyższym, bo były rewizje nadzwyczajne od wyroków Naczelnego Sądu Administracyjnego, który usiłował jeszcze walczyć z nami przez jakiś czas przy pomocy różnych kruczków. To się udało. I myślę, że to była porządna dekomunizacja, porządna lustracja, no i porządna deubekizacja, bo jednak to był głównie aparat bezpieczeństwa.
Jeśli nie włączymy się dzisiaj w bój o prawdę, zmarnujemy kolejne długie lata, a następne pokolenia nam tego nie wybaczą. Bo właśnie prawda ma taką cechę, że zawsze kiedyś wychodzi i zwycięża.